Wyobraź sobie, że August hitów muzycznych z całego świata ląduje w naszym kraju. Tak właśnie wyglądała sytuacja w sierpniu 1999 roku, kiedy Whitney Houston postanowiła wystąpić w Polsce. Publiczność nie mogła się doczekać, by usłyszeć tak wielką gwiazdę, a echa jej nadchodzącego koncertu były tematem gorących dyskusji. Whitney wybrała nasz kraj jako przystanek na trasie promocyjnej swojego hitu My Love Is Your Love. Jak to się jednak stało, że tak wielkie oczekiwania szybko przerodziły się w rozczarowanie? W Sopot, gdzie miała odbyć się wystawa, pogoda była nieprzyjemna. Deszcz i chłód sprawiły, że nie tylko publiczność czuła się zawiedziona. W dniu koncertu termometry wskazywały jedynie 12 stopni Celsjusza, atmosfera w mieście była wręcz przygnębiająca. Fanów martwiło to, jak piosenkarka poradzi sobie w takich warunkach. Ich obawy były uzasadnione, ponieważ Whitney dotarła na miejsce koncertu z opóźnieniem ponad godziny. Powód? Musiała negocjować swoje wymagania z organizatorami, w tym specjalne dmuchawy, które miały ogrzać scenę, dla niej to była kwestia komfortu. Gdy w końcu zjawiła się na scenie, ubrana w niezwykle ciepły strój, wywołała zdziwienie wśród zgromadzonych. Z jej zachowania można było łatwo wyczuć, że warunki, w jakich przyszło jej występować, były dalekie od idealnych. Mimo że na scenie znajdowały się dmuchawy, piosenkarka wielokrotnie podkreślała, jak bardzo jest jej zimno. Na koncercie wykonała kilka przebojów, choć w bardzo ograniczonej wersji, a niektóre z jej hitów w ogóle nie znalazły się w repertuarze występu. Po zakończonym koncercie wokalistka nie zdołała uczestniczyć w zapowiedzianej konferencji prasowej. Jej menedżer wyjaśniał, że Whitney musiała szybko udać się na lotnisko. W międzyczasie artystka zdążyła jednak spotkać się z Jolantą Kwaśniewską, byłym prezydentem TVP Robertem Kwiatkowskim i prezydentem Sopotu Jackiem Karnowskim. Niestety, jej wystąpienie nie spełniło oczekiwań, a liczne głosy krytyki pojawiły się w mediach. Niektórzy twierdzili, że Whitney wystąpiła na pół gwizdka i zlekceważyła swoich wiernych fanów, którzy przyszli na koncert z wielkimi nadziejami. Tomasz Kammel, dziennikarz i muzyk, bronił Whitney, tłumacząc, że w Europie miała naprawdę trudne warunki, zmęczenie podróżą i czasowe różnice były jej przeciwnikami. Podczas wywiadu z nią w Bremie piosenkarka wyrażała swoje zaniepokojenie związane z pogodą i wyzwań, które nakładała na nią trasa koncertowa. Po zakończeniu wydarzenia poruszała również temat problemów ze struną głosową, co nie mogło pomóc jej w występie. Właśnie takie nieprzewidziane okoliczności potrafią zderzyć się z wyobrażeniami na temat wielkich gwiazd muzycznych. Choć Whitney Houston była ikoniczną postacią w świecie muzyki, jej koncert w Sopocie przypominał o kruchości strun głosowych i wrażliwości artystów. Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tej sytuacji? Czasem za wielką chwałą kryją się tłumione frustracje i ludzkie ograniczenia. Co myślisz o tym wydarzeniu? Chciałbyś zauważyć inne aspekty tej historii? Podziel się swoimi spostrzeżeniami.